Bardzo nas cieszy możliwość włączania i wyłączania świateł. Po lewej nowa barierka do schodów. Bardzo pięknie wyszła. Na górze też już działają światła.
Pokaż piłę.
W ogrodzie robimy ognisko. Czekamy, aż przyjedzie reszta rodziny. Chłopaki mają niestety tylko dwie piły, z czego jedna byle jaka. Przyjechali goście wyczekiwani. Powoli pojawiają się kijki do pieczenia kiełbasek i chrust na rozpałkę. Mamy na działce taki mały kawałek wypełniony cały piaskiem. Nazywamy to plażą. Ma to wielkość małego kocyka, ale bardzo nas cieszy i właśnie na tej plaży robimy ogniska. Jak widać, udało się rozpalić. Nie wszyscy piekli kiełbaskę, niektórzy piekli patyczki. Kolejnym etapem było rozłożenie, a może złożenie sofy. Będziemy na tej sofie oglądać żużel. Mamy taki malutki, przenośny projektorek.
I sofa gotowa. Projektorek ustawiony i oglądamy. Jak zwykle nie ma filmu bez jeziorka. A gdyby kogoś interesował los laurowiśni, to laurowiśnia ciągle żyje.